Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na listopad dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczmy, jakie energie będą Wam towarzyszyły w tym miesiącu. Czego możecie się spodziewać? Zobaczmy energię główną. Ósemka monet. Co odchodzi do przeszłości? As pucharów. Co nadchodzi w listopadzie? Karta diabła. Co będzie Wam pomagać? As buław. Co będzie Wam przeszkadzać? Pięć pucharów. Jaka jest dla Was rada? Pięć mieczy. I z jaką energią kończycie listopad? Dziewięć buław. W tle czytania zobaczmy. Mamy dziesiątkę buław, czyli będziecie kończyć jakieś zadanie fizyczne. Może być to remont, może być to jakaś podróż, może być to jakiś proces fizyczny, jakaś aktywność, którą kontynuowaliście przez bardzo długi okres czasu. Możecie kończyć jakiś projekt, który ciągnął się bardzo długo i który powoduje, że czujecie się zmęczeni fizycznie. Skupmy się teraz na energii głównej. Mamy tutaj ósemkę monet, która mówi o regularnej, powtarzalnej pracy. Mówi o angażowaniu się w swoje aktywności codzienne, angażowaniu się w pracę, angażowanie się w zadania domowe, angażowanie się w swoją edukację tak samo. Natomiast jest to praca bardzo powtarzalna, mało ekscytująca. Możecie odczuwać zmęczenie, możecie odczuwać znużenie tym wszystkim. Wiecie, że musicie coś zrobić, wiecie, że musicie coś dokończyć, wiecie, że musicie realizować pewne zadania, musicie iść do przodu, macie pewne zobowiązania, natomiast nie macie w sobie tej pasji, wiecie, że po prostu musicie coś dokańczać, musicie nad czymś pracować, musicie iść do przodu i ta zmiana, ta przyjemność przyjdzie po jakimś czasie, natomiast w listopadzie możecie mieć właśnie ten moment, w którym czujecie się znużeni i zmęczeni powtarzalnością i zwykłością swojej pracy. Ta karta to jest również symbol um, osiągania mistrzostwa, w, um, jeżeli chodzi o naszą pracę, jeżeli chodzi o te wszystkie aktywności, które wykonujemy na co dzień. Nawet jeżeli nie czujemy, że są one dla nas bardzo ekscytujące albo bardzo przyjemne, ta karta symbolizuje um, rozwijanie się w danej dziedzinie, zdobywanie informacji i stawanie się coraz lepszym w wykonywaniu danej czynności. To, co odchodzi do przeszłości, to as pucharów i była to bardzo dobra informacja, była to bardzo dobra wiadomość, była to swego rodzaju nowość w waszym życiu. To mogą być zaręczyny, to może być ślub, to może być też nadejście bardzo pozytywnej, bardzo przyjemnej informacji związanej z relacjami. Ktoś może się do was odezwać, mógł się do was odezwać i było to dla was bardzo przyjemne, bardzo korzystne. Jest to swego rodzaju spełnienie marzeń. Mogła przyjść bardzo dobra informacja związana z waszą pracą czy z waszymi finansami. Jest to coś, czego się nie spodziewaliście i co było dla was niezwykle przyjemne. Ta energia tej nowości, energia dobroci związanej właśnie z asem pucharów będzie już odchodziła do przeszłości. Nadchodzi energia mniej ekscytująca w postaci właśnie tej ósemki monet, czyli powracacie do codzienności, powracacie do normalnych, zwykłych zadań i skupiacie się na tym, co musi być wykonane. Ta przyjemność już powoli zanika. To, co nadchodzi, to diabeł i jest to bardzo silne, bardzo mocne skupienie się na sprawach materialnych, na sprawach finansowych, na zobowiązaniach finansowych. Jest to praca, która mówi o tym, że chcecie przede wszystkim zarobić, że chcecie mieć, że chcecie osiągnąć jakieś korzyści finansowe, jakieś korzyści materialne. Jest to karta również ostrzegająca przed nieprzemyślanymi zobowiązaniami, nieprzemyślanymi wydatkami. Możecie mieć poczucie, że chcecie wydawać pieniądze, że macie ochotę na coraz więcej luksusu, natomiast nie do końca będziecie w stanie temu podołać finansowo, tak więc jest to ostrzeżenie przed tym. I jest to również ostrzeżenie przed skupianiem się tylko i wyłącznie na pieniądzach i tylko wyłącznie na tym, co jest dla nas korzystne finansowo i materialne, materialnie, zamiast myśleć o tym w szerszym kontekście, myśleć o tym, co jest dla nas również dobrze, dobre emocjonalnie, emocjonalnie, i co jest korzystne dla naszych relacji, co jest korzystne dla naszej rodziny, co jest dla nas bezpieczne e, psychicznie, co spowoduje, że będziemy czuć się lepiej e, w innych aspektach również, nie tylko w aspekcie materialnym. To, co będzie Wam pomagało, to as buław. Zachęta do tego, żebyście próbowali nowych rzeczy, żebyście szli za nowością, żebyście spełniali się, żebyście szli za tą pasją, za tym entuzjazmem, który w sobie macie. Może pojawić się jakaś nowa propozycja, może pojawić się jakaś nowa osoba, może pojawić się coś, co sprawi, że poczujecie w sobie ten ogień, że poczujecie w sobie tą pasję, będziecie chcieli się spełniać, będziecie chcieli poczuć coś nowego. Karty mówią o tym, żebyście za tym szli, żebyście pozwolili wyzwolić się tym, tym wszystkim pragnieniom, tym wszystkim marzeniom i tej całej energii, którą w sobie macie skumulowaną.
Może być to zrealizowanie waszej pasji, może być to wyjazd gdzieś, może być to realizowanie pasji artystycznych. Jest to bardzo pozytywna, bardzo dobra energia, która będzie wam sprzyjać i jeżeli tylko ta nowość się pojawi, jeżeli tylko będziecie w stanie poświęcić temu czas, jak najbardziej powinniście to zrobić, dlatego że będzie to dla was bardzo korzystne, dużo lepiej się poczujecie i łatwiej będzie wam przejść przez te wszystkie zobowiązania, przez te wszystkie trudności, przez ten cały marazm, który może wynikać z powtarzalności waszego dnia. To, co będzie wam przeszkadzać, to piątka pucharów. Jest to skupienie się na negatywach, jest to skupienie się na smutku, jest to skupienie się na tym, co już było, na tym, co się skończyło, na tym, co odeszło. Jest to skupienie się na tym, co zostało niedokończone. Generalnie skupianie się na tym, co powinno było być, czego już nie możecie odbudować. Skupianie się na negatywach, skupianie się na tym smutku, skupianie się na nostalgii. To nie będzie wam pomagało, nie będzie wam pomagało w rozwoju, nie będzie wam pomagało również w osiągnięciu równowagi emocjonalnej. Tak więc karty wam bardziej sugerują, żebyście skupili się na tej pasji, żebyście skupili się na tym ogniu, który w sobie macie i na tych wszystkich nowych możliwościach, które możecie zrealizować, zamiast e, odchodzić myślami w przeszłość. Rada dla Was to piątka mieczy. Jeżeli czujecie, że coś nie do końca idzie tak, jak sobie to zaplanowaliście, karty Wam sugerują, żebyście zmienili sposób myślenia, żebyście zmienili strategię myślenia, to, w jaki sposób podchodzicie do danego wyzwania, do komunikacji z kimś. Jeżeli wciąż macie problem z komunikacją z daną osobą, na której Wam zależy, karty Wam mówią, żebyście przemyśleli to, żebyście spojrzeli na daną sytuację z różnych perspektyw, z różnych aspektów i podeszli do tego w zupełnie nowy sposób, dlatego że to, co wykreowaliście do tej pory, to, co wypracowaliście, jeżeli w dalszym ciągu nie widzicie sukcesu, w dalszym ciągu nie widzicie pozytywnych efektów waszej pracy w komunikacji, jeżeli chodzi o jakiś projekt, jeżeli chodzi o jakieś zadanie, jeżeli chodzi o jakąś aktywność intelektualną, którą, w którą jesteście zaangażowani, karty Wam sugerują, żebyście nie bali się popatrzeć na to w zupełnie nowy sposób, porzucić um, sposób myślenia, który Wam nie odpowiada, który Wam nie przynosi korzyści, żebyście nie bali się podejmować nowych um, zadań, żebyście nie bali się podejmować zupełnie nowego sposobu podchodzenia do drugiej osoby albo do rozwiązywania problemów, które są w Waszym życiu już od dłuższego czasu, a które w dalszym ciągu pozostają nierozwiązane.
I kończycie miesiąc z dziewiątką buław i jest to karta, która mówi o tym, że bardzo Wam zależy na tym, żebyście dokończyli jakieś zadanie, żebyście dokończyli jakąś sprawę. Jest to karta, która może sugerować zmęczenie fizyczne, może sugerować zmęczenie całego Waszego organizmu. Jesteście trochę już zmęczeni właśnie powtarzalnością danej pracy, powtarzalnością danego zadania. Tego, że cały czas idziecie w tym jednym kierunku, już widzicie ten szczyt, już widzicie, że jest to niedaleko. Natomiast jest tutaj duża doza zmęczenia pod koniec listopada. Bardzo jesteście zdeterminowani, jest to karta dążenia w kierunku, który jest dla Was ważny, to jest pójście po swoje, to jest dokończenie czegoś, na czym Wam bardzo zależy. Karta ostrzegająca też przed tym, żeby nie zaniedbywać się, możecie odczuwać zmęczenie, możecie być fizycznie bardzo zmęczeni pod koniec listopada. Moi drodzy, podsumowując, cały miesiąc przebiega pod znakiem pracy i jest to karta ósemki, e, ósemki monet, która sugeruje powtarzalną pracę, pracę codzienną, e, dokształcanie się, e, wyrabianie rutyny, osiąganie mistrzostwa w jakiejś dziedzinie, która jest dla Was bardzo ważna. To, co odchodzi do przeszłości, to jakieś bardzo dobre wydarzenia, bardzo zaskakujące wydarzenia, bardzo dobre informacje, coś, co było dla Was spełnieniem marzeń, coś, co było dla Was niezwykle przyjemne, niezwykle dobre, coś, co dało Wam nadzieję na przyszłość, to coś, co wypełniło Was bardzo dobrą energią. Ta nowość i ta pasja emocjonalna to już będzie odchodzić do przeszłości. To, co się pojawia, to sprawy materialne, to sprawy finansowe. Karta Diabła zapowiada, że będziecie bardzo skupieni na korzyściach finansowych, na korzyściach materialnych. Będzie Wam bardzo zależało, żeby jak najwięcej skorzystać pod tym względem w listopadzie. To będzie pierwsza rzecz, na którą będziecie patrzeć. Natomiast jest to również ostrzeżenie przed tym, żebyście nie przeszarżowali, żebyście nie zaangażowali się w jakieś projekty, w jakieś zobowiązania, którym nie jesteście w stanie podołać, które będą bardzo negatywnie rzutować na waszą przyszłość. Tak więc uważajcie na to, nie bierzcie na siebie zbyt wiele, nie zobowiązujcie się finansowo tam, gdzie może być to w jakikolwiek sposób dla was niebezpieczne. To, co będzie Wam pomagało, to as buław. Angażujcie się w nowe projekty, angażujcie się w nowe zadania, w nowe relacje, w nowe kontakty. Macie w sobie bardzo dużo pasji, macie w sobie bardzo dużo pomysłowości, bardzo dużo entuzjazmu i karty Wam sugerują, żebyście to wykorzystywali, żebyście nie bali się podejmować decyzji, żebyście nie bali angażować się w coś nowego. Natomiast to, co będzie Wam przeszkadzało, to piątka pucharów, czyli skupianie się na przyszłości, skupianie się na tym, co nie wyszło, skupianie się na tym wszystkim, co było negatywne, co mogliście dopracować e, lepiej. E, odchodźcie od tych wszystkich negatywnych myśli, nie skupiajcie się na tym, co było, patrzcie w przyszłość, e, pozwólcie temu waszemu talentowi, waszym pasjom i pomysłom się realizować.
Rada dla Was to piątka mieczy. Pozwólcie sobie spojrzeć na dany problem z innej perspektywy, jeżeli coś nie działa, jeżeli coś nie wygląda tak, jak powinno wyglądać, pomimo tego, że włożyliście w to dużo pracy. Karta ta sugeruje, żebyście nie bali się spojrzeć na to z innej perspektywy, żebyście nie bali się przedyskutować tej sprawy z innymi, żebyście nie bali się w pewien sposób zburzyć te fundamenty, które do tej pory zbudowaliście, dlatego że najwidoczniej nie jest to dokładnie to, co powinno być na waszej drodze. Być może w inny sposób powinniście się komunikować z daną osobą. Jest to zachęta do zmiany strategii myślenia, do zmiany strategii postępowania, jeżeli chodzi o komunikację i o waszą aktywność intelektualną. To, z jaką energią kończycie ten miesiąc, to dziewiątka buław, czyli determinacja, dążenie do osiągnięcia celu. Wiecie, że ten cel jest już bardzo blisko, wykonaliście bardzo dużą pracę, jesteście w czymś bardzo dobrzy, natomiast możecie odczuwać zmęczenie fizyczne, możecie odczuwać zmęczenie całego organizmu. Czujecie, że włożyliście w coś bardzo dużo pracy i pod koniec listopada będziecie czuli przypływ tej determinacji i chęci do tego, żeby doprowadzić coś do końca. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.